Pytanie. Jak ocenia pan relacje między katolicyzmem a protestantyzmem? Odpowiedź. Katolicy powinni wiedzieć, że wielu protestantów jest bardzo pobożnymi, wierzącymi chrześcijanami. Mógłby więc ktoś zapytać, czy wobec tego protestantyzm nie jest w porządku. Myślę, że trzeba, aby zostało to wyraźnie powiedziane przez katolików. O protestantyzmie można powiedzieć wiele wspaniałych rzeczy, ale nie jest to Kościół. Wiele protestanckich denominacji jest bardzo dobrymi świadkami prawdy. Wiele z nich bardzo się trudzi dla Pana. Istnieją wszelkiego rodzaju organizacje, na przykład Billy'ego Grahama, który z pewnością obok Jana Pawła II ma dziś największy wpływ na głoszenie świata, na głoszenie światu Ewangelii. Jednakże protestantyzm odciął się od źródła, od korzenia apostolskiego. Jest to wizja odmienna od tej, z którą utożsamiali się pierwsi uczniowie Chrystusa. Mówimy, że Kościół jest jeden, święty, powszechny i apostolski. Protestantyzm, ogólnie rzecz biorąc, nie powiedziałby tego. Oni nie wierzą, że Kościół jest jeden właśnie w taki sposób, organicznie i podlegając jednej władzy. Sądzę, że gdybyśmy mieli wskazać jakiś jeden podstawowy punkt niezgody, to nie wskazywalibyśmy na mszę, papiestwo czy pełnię nauczania o Maryi, ale właśnie to. Myślę, że to, co najbardziej niszczące czy najtragiczniejsze w protestantyzmie, to brak magisterium, brak władzy nauczania. Każdy chrześcijanin może rzucać swoje pomysły na podstawie Biblii, mając przy tym tyle samo władzy, co jakikolwiek protestancki biskup, pastor czy teolog. I nikt nie może rozstrzygnąć wątpliwości. Kiedy więc przychodzi na przykład do kwestii homoseksualizmu czy kapłanek w kościele, to nie ma głosu, który mógłby powiedzieć, to jest wiara apostolska, to jest to, czego uczy Kościół w tej kwestii. Owce są pozostawione bez pasterza. Jest dużo psów pasterskich, warczących i gryzących je w pięty, ale nie ma pasterza, który by je poprowadził. Protestanci oczywiście odpowiedzą, mamy Jezusa Chrystusa, mamy Ducha Świętego. Ale trudność tym związana polega na tym, że oni mają 40 tysięcy denominacji. Czy otworzył je Duch Święty? Kiedy w protestantyzmie pojawia się różnica zdań, dochodzi do rozłamu i wszystko zaczyna się od nowa. Z protestanckiego punktu widzenia mówię to zupełnie poważnie. Ja i mój najlepszy przyjaciel moglibyśmy od nowa założyć kościół w moim salonie. Mógłbym powiedzieć, w porządku, ja będę głową kościoła. W ten sposób powstały wszystkie denominacje. W Ameryce są ich tysiące i w każdym przypadku jest albo jeden człowiek, albo grupa mężczyzn i kobiet, którzy zainicjowali coś nowego, którzy powiedzieli, teraz my założymy kościół i zrobimy to właściwie. Są tysiące rodzajów prezbiterianów, tysiące rodzajów baptystów. Nie ma zaś magisterium, które mogłoby rozstrzygnąć jakikolwiek problem. Pytanie. Dla protestantów, jak mówią, rozstrzygająca jest zasada sola scriptura, tylko pismo. Odpowiedź. Problem z doktryną sola scriptura Marcina Lutra polega na tym, że nie ma jej w Biblii. Nie ma jej nawet w Biblii Lutra. Biblia nie naucza zasady sola scriptura. Kiedy prosi się protestanta, pokaż mi tekst Biblii mówiący tylko Biblia, to nie może go znaleźć. Apostołowie święty Paweł i święty Piotr ciągle mówią, musicie być posłuszni temu, co do was piszemy i temu, co wam przekazaliśmy. Dosłownie, zachowujcie tradycję. Kościół prawosławny, Kościół rzymskokatolicki i do pewnego stopnia anglikański przyjmują to. Jeszcze jedno jest dziwne. Jeśli sola scriptura jest doktryną prawdziwą, to dlaczego Duch Święty nigdy nikomu o niej nie powiedział przez 1500 lat? Nikt nigdy nie słyszał o niej. Apostołowie nigdy nie słyszeli o tej doktrynie. Ojcowie Kościoła, święty Augustyn nigdy nie słyszeli o doktrynie sola scriptura. To Luter ją wymyślił. Jestem pewien, że jego motywacja była bardzo żarliwa i w pewnym sensie może prawidłowa. Chciał oczyścić późno średniowieczny Kościół ze świadczenia, przesądów i tak dalej. Luter był jednak radykałem, powiedział coś, co nie miało żadnego uzasadnienia w Biblii. Pytanie. Czy zetknął się pan może z książką o rozwoju doktryny chrześcijańskiej kardynała Newmana, który odbył podobną do pańskiej drogi od anglikanizmu do katolicyzmu? Odpowiedź. Książka ta była największym kamieniem milowym w mojej pielgrzymce, najważniejszym dziełem ukazującym mi, jak doktryna rozwija się w sposób organiczny. W książce tej kardynał Newman stwierdza, że naturalną konsekwencją protestantyzmu jest ateizm. Rzecz jasna przeraziłoby to gorliwych protestantów, którzy stanowczo by temu zaprzeczali. Jednak kardynałowi Newmanowi chodziło o to, że protestantyzm jest głęboko indywidualistyczny. Ostatecznie ja jestem swoim własnym sędzią tego, co prawdziwe. Oczywiście może to prowadzić do niewiary, sceptycyzmu, agnostycyzmu lub ostatecznie ateizmu. Jeśli człowiek staje się swoim własnym papieżem, swoim własnym autorytetem, ostatecznym sędzią prawdy, to do ateizmu prowadzi już prosta droga. Zaczyna szukać dowodów, a oczywiście bardzo trudno jest dowieść, że Bóg istnieje. Trudno jest dowieść, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. Trudno jest dowieść, że nasze zbawienie jest w krzyżu. Zaczynam więc oddalać się od wiary coraz dalej i dalej, aż odkryję, że nie ma już żadnej wiary.
To bardzo widoczna tendencja protestantyzmu. Zmierza ona zawsze w lewo, w stronę liberalizmu. Aby pozostać konserwatywnym, protestanci ciągle muszą dokonywać coraz to nowych rozłamów. Jednak wielkie protestanckie denominacje i ruchy zawsze przesuwają się w lewo. Jeśli istnieje w ich ramach jakaś grupa, która chce pozostać tradycjonalistami czy konserwatywna, musi się odłączyć i zaczynać wszystko od nowa. Myślę, że Newman miał zupełną rację. Zapewne zrozumiał on, że najpierw pojawia się liberalizm, potem sceptycyzm, a po nim agnostycyzm, a w końcu ateizm. Taki jest kierunek zmian. Wystarczy spojrzeć na dzieje Europy. To przecież protestantyzm wprowadził w XVIII wieku oświecenie i już w czasach Woltera niewiara stała się modą. Najpierw pojawiło się coś, co nazwano deizmem. Bóg istnieje, ale go tu nie ma, jest bardzo odległy. Następnie sceptycyzm i tak dalej. Stało się to możliwe dzięki Lutrowi. Myślę, że gdyby wstał z grobu, byłby bardzo nieszczęśliwy, popatrzyłby wokoło i zawołał: co byście zrobili? A ci ludzie popatrzyliby na Lutra i powiedzieli: on nas wyzwolił. Z tego, co pan mówi, wynika najogólniej, że protestantyzm jest rozdwojony na denominacje głównego nurtu ciążące ku liberalizmowi oraz te, które powstają w wyniku coraz to nowych rozłamów i które są bardzo konserwatywne. Odpowiedź. Najsilniejszy ruch w amerykańskim protestantyzmie jest skrajnie liberalny. Wielkie oficjalne denominacje, ciała kościelne cytowane w gazetach są w Ameryce liberalne. Mają oni też duży wpływ na katolicyzm, na przykład na modernizm. To, co Pius X nazwał herezją modernistyczną. Tkwiło w protestantyzmie zawsze i przeszło do katolicyzmu. Katolicy teologowie przejęli go w XIX wieku od niemieckich protestantów. Istnieją jednak dziesiątki milionów protestantów ewangelików, których amerykańska prasa nazywa teraz religia prawicy. Chcąc przy tym, aby wszyscy uwierzyli, że ewangelicy są faszystami. Naprawdę tak piszą. Albo że są niebezpieczni i dążą do przewrotu. Ewangelicy to najłagodniejsi, najcichsi ludzie na świecie, ale są bardzo konserwatywni, dlatego nazywa się ich niekiedy faszystowską prawicą religijną.